Cześć, witajcie w poniedziałek. A poniedziałek jak to poniedziałek, bywa ciężko. Człowiek bardziej zmęczony niż przed weekendem. Bywa źle. No ale dzisiaj mam coś dla osłodę w poniedziałku, a mianowicie przyszła paczuszka. Paczka przyszła od Kamila z kanału Banknoty Polskie P R L i trzeciej R P. Zobaczymy, co, nie wiem co tam jest w tej paczce. No i zaraz ją sobie otworzymy. Zobaczymy. No to co? Lecimy z tym koksem. Dobra. Zabieramy się za to. Troszkę tutaj potargana. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Nie wiem, co tam Kamil przysłał. Będziemy zaraz sprawdzać. Wypełnienie, wypełnienie. O, już widzę tu jakieś monety. O. No chyba nic nie ma. Trochę makulatury. Na rozwój. <laughs> Super. Są jakieś monetki. Okej, zaraz będziemy patrzeć. Zobaczymy, co tu jest. Nóż. No ciekawy jestem. <laughs> Nie ma to jak prezenciki otwierać. A coś już chyba się domyślam. Hmm. Kurczę, nie wiem, co to jest. Zaraz będziemy patrzeć. Znaczy się domyślam. <laughs> To jest jakaś kuchenka. A, tak myślałem, tak myślałem o tym, ale fajne. He, he. Kurczę. Tak to się Aha. To się wyciąga, czy to jest jakiś kluczyk? Kurczę. To taka kuchenka sam raz do wy-, na wyjście. <laughs> Paliwo. Tam chyba coś jeszcze, nawet paliwo jakieś jest. Ale fajna. <laughs> Świetne, świetne, naprawdę fajne. Zaraz będę się tym bawił. Muszę tu rozkminić co i jak z tym. No i jeszcze zobaczymy, tutaj jakieś monety mamy. Ale fajna ciekawostka. <laughs> A co my tu mamy? To w kapselku. Aha, dwa złote Nordic Gold. Jeszcze żebym widział, co tam jest. Bo okulista mnie czeka. No to Amerykaniec. A jak? Nie wiem, co to za moneta. <laughs> Zaraz je rozłożę i pokażę wam z bliska, ok? No i jestem z powrotem. Słuchajcie, mamy tutaj kilka monet. Dwie P R L. Znaczy w sumie to jedna złotówka. Tutaj malutka. Tu dwa złote. Kurde, nie wiem, czy mam. Musiałbym do, musiałbym do domu sprawdzić iść. Tutaj mamy hrywnę jedną. Różne z różnych państw. Tu feningi. Tutaj rumuńska. dziesięć bani. Czujecie, w poniedziałek rano ktoś was pyta, czy macie dziesięć bani. <laughs> No i to. Ta ciekawostka. To jest na denaturat. <laughs> Najbardziej z tego wszystkiego to podoba mi się lejek i ten zbiorniczek normalnie jest, jest the best. Teraz tak na szybkiego nie będę próbował tego odpalać. Zobaczę później, z tym się pobawię tak na poważniej. No i taka to widzicie przesyłeczka od Kamila z kanału Banknoty Polskie P R L i trzeciej R P. Słuchajcie, polecam kanał jego, jak ktoś nie ma katalogu, a chcecie, chce się dowiedzieć czegoś o banknotach właśnie, To wbijajcie, słuchajcie, na kanał do Kamila. Tam naprawdę wszystkiego się dowiecie o banknotach. Dzięki, Kamil, wielkie za przesyłeczkę. Kuchenka jest normalnie mega, trafi na półeczkę, nie? To tego się nie będzie nosiło. <laughs> Fajny sprzęcik. <laughs> Ciekawy. No dziękuję wielkie. Wam też dziękuję za uwagę wszystkim. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.